Wiesz co, ja rozmawiałem ostatnio też z Tahiro, jak to się wszystko, wszystko zaczęło, bo, bo, bo to mnie interesowało i wiesz, no lata dziewięćdziesiąte to trochę inna, inna świadomość też w naszej, w naszej społeczności.
Mhm. Tak. Tak, zgadzam się.
No i spytałem się go, po co on w ogóle założył Rrom po Drom, gazetę i Centralną Radę, Radę, Radę Romów troszeczkę, troszeczkę później.
Mhm.
No i powiedział bardzo, bardzo rzecz, która mnie zaintrygowała, czyli tak naprawdę człowiek, który wędrował taborami a, i skończył wyższe, wyższe studia w tym taborze, to pokazuje już sam sobą, że można, prawda, że to jest dosyć, dosyć trudne to było, ale że można.
Tak. Mhm. Tak.
Ale tu powiedział mi bardzo ważną rzecz, że on przez te wszystkie lata edukacji został przede wszystkim Romem. No i bardzo dużą dla niego wartością było, żeby zachować po prostu kulturę romską.
Mhm.
No i wiedział, że wyzwania są zupełnie, zupełnie inne.
Tak.
I też miał już świadomość, że inaczej my jako Romowie żyjemy, prawda? Nie żyjemy już w dużych grupach, tylko żyjemy w różnych miastach, w różnych dzielnicach, prawda, i w różnych krajach.
Mhm. Tak.
Więc postanowił stworzyć nośnik, gazetę pierwszą romską, gdzie będzie informował o ważnych, ważnych rzeczach dla naszej społeczności, ale będzie też bardzo mocno związany z kulturą.
Mhm.
To była tak naprawdę pierwsza gazeta, która, można powiedzieć, pokazywała romski punkt widzenia.
Pamiętam, jak wiesz, Stachiro y, zakładał tą y, gazetę właśnie Rrom po Drom. A, i powiem ci, że to było w małym, e, w małym biurze e, właśnie w Białymstoku, bo to wiesz, no, warto o tym powiedzieć, tak, bo wiesz, Rrom po Drom narodziło się, że tak powiem, w, w Białymstoku, w biurze na Warszawskiej czterdzieści trzy. A, i oczywiście później w związku z założeniem w ogóle, wiesz, czasopisma Rrom po Drom utworzono, kiedy była już możliwość, utworzono właśnie Centralną Radę Romów, Centrum Doradztwa i Informacji dla Romów. Wiesz, każdy mówił, jaka długa nazwa, ale myślę, że ona jest, wiesz co, bardzo adekwatna i była na tamte czasy w ogóle. Było to takie trafne, bo naprawdę bardzo wiele Romów z Białegostoku, w ogóle z województwa. A co było najfajniejsze, że Centralna Rada Romów miała zasięg ogólnopolski i tak naprawdę jest jedną z najstarszych, wiesz, organizacji. I ta organizacja właśnie współpracowała z różnymi mądrymi ludźmi, którzy, którzy chcieli pomóc społeczności.